Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim dniu roku liturgicznego. Jutro rozpoczynamy Adwent, czas, który w pierwszej swojej części ma nas przygotować na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa na świat, ale w drugiej części ma nas przygotować bezpośrednio do przeżycia świąt Bożego Narodzenia. No niestety z powodu tego wszystkiego, co przeżywamy na świecie, te święta i czas Adwentu nie przeżyjemy tak jak do tej pory. Dlatego chciałbym Wam zaproponować kilka rzeczy, które organizują księża w naszej diecezji, a które są, myślę, taką dobrą formą zdalną, internetową przygotowania swojego serca, swojej rodziny, swojego domowego kościoła na przeżycie tych świąt Bożego Narodzenia. Pierwszą rzeczą y, chciałbym Wam zaproponować, byście obejrzeli film przygotowany przez księdza Tomasza Piątkowskiego, który posługuje w parafii pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski w Polkowicach, a w którym wyjaśnia, co to jest Adwent, jego historia, znaczenie poszczególnych rzeczy. Bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia tego filmu. Z drugiej strony ksiądz Tomasz Pązik, który posługuje w parafii Matki Bożej Królowej Polski w Legnicy, a i jest asystentem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Diecezji Legnickiej, przygotowuje Słowo Boże na niedzielę. To słowo w sposób szczególny jest skierowane do młodych, ale myślę, że każdy z nas może skorzystać. Będziemy mogli usłyszeć księdza Tomasza i w Radiu Plus Legnica, ale również na stronie Facebooka Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Chciałbym, żebyśmy wsłuchali się w to słowo po to, by dzięki prowadzeniu przez księdza Tomasza każda z niedziel Adwentu była przeżyta w sposób bardziej świadomy, bardziej przygotowany przez nas, dlatego warto sięgnąć również do tego materiału. Na niedzielę przygotowuje nas także ksiądz Adam Bogdała, który rozpoczął taki cykl podcastu Przeżyj w Adwent. Znajdziemy to na Spotify'u, znajdziemy na Facebooku księdza Adama czy kanale YouTube. Jest to przygotowanie również dzięki głębszemu zrozumieniu liturgii słowa danej niedzieli. Każdy z odcinków tego podcastu będzie ukazywał się w sobotę o godzinie dwudziestej przez cały okres Adwentu. Kolejną rzeczą, już taką bardziej ogólnodiecezjalną, są właśnie diecezjalne rekolekcje adwentowe, które Wydział Duszpasterski przygotowuje razem z gościem niedzielnym w Legnicy. Są to materiały, które prowadzą poszczególni księża z naszej diecezji. Ksiądz Krzysztof Żmigrodzki, ksiądz Dominik Jezierski, ksiądz Jan Pazgan, ksiądz Tomasz Ślazyk i na końcu ksiądz biskup Zbigniew Kiernikowski. Rekolekcje pod hasłem Zagubieni. Rekolekcje, które z jednej strony pokażą nasze zagubienie, nasz strach, ale też odnalezienie nas przez Boga i nasze narodzenie na nowo. Każdy z odcinków tych rekolekcji będzie ukazywało się na kanale YouTube Gościa Niedzielnego, na stronie Diecezji Legnickiej, na Spotify'u Diecezji Legnickiej w każdy piątek o godzinie dwudziestej. Już wtedy będziemy przez te prawie półtorej dnia mogli przygotować się do przeżycia konkretnej niedzieli tego Adwentu. Ja osobiście zapraszam na roraty online. Wiemy, że no, kościoły mogą pomieścić określoną liczbę osób. Nie każdy może dotrzeć tak, jak będzie chciał na roraty, które są z jednej strony przeznaczone dla dzieci, ale z drugiej strony też są przeznaczone dla dorosłych. Taką serię prowadzonych rorat w formie podcastu chciałbym poprowadzić pod hasłem Otwórz oczy, żebyśmy my sami potrafili w swoim codziennym życiu popatrzeć na różne wydarzenia nie własnymi oczami, ale właśnie oczami Jezusa w nas. Dlatego bardzo serdecznie na te podcastowe roraty Was zapraszam już od poniedziałku, od trzydziestego listopada do dziewiętnastego grudnia włącznie, trzy tygodnie, od poniedziałku do soboty o godzinie szóstej rano kolejny odcinek tych rorat będzie publikowany na Spotify'u, na Apple Podcast, na YouTubie, na Facebooku Diecezji Legnickiej. Tam znajdziemy poszczególne odcinki, połączone również z pewną rzeczą, takim dodatkiem. To nie będzie tylko rozważanie, ale to też będzie wyzwanie dla nas, żebyśmy potrafili wcielić Słowo Boże w nasze codzienne życie. Będą to krótkie rozważania, trzyminutowe maksymalnie, dlatego zachęcam, by wsłuchać się i zacząć tym Słowem Bożym żyć. To są te propozycje, o których wiem i które znam. Być może coś jeszcze w naszej diecezji się dzieje, dlatego jeżeli macie jakieś propozycje przygotowane zarówno przez osoby świeckie, jak i przez księży w parafiach, a są one udostępnione zdalnie w internecie i każdy z naszej diecezji, a jest nas, jest nas prawie milion osób, które należy do diecezji legnickiej, może skorzystać, to bardzo bym Was prosił, by w komentarzach pod tym filmem umieścić te propozycje, bądź osobiście do mnie napisać poprzez maila, a na pewno poinformujemy na stronie Diecezji Legnickiej o tych różnych inicjatywach, które właśnie pozwalają przygotować się duchowo do świąt Bożego Narodzenia. Niech ten czas Adwentu, tego Wam życzę, będzie czasem naszego głębokiego zaangażowania w rozumienie słowa, które naprawdę nas prowadzi w tych trudnych czasach, prowadzi nas przez ten czas pandemii, prowadzi nas przez ten czas Adwentu, doprowadzi nas do świąt, byśmy je coraz głębiej przeżywali. Życzę Wam, by ten czas Adwentu był właśnie taką jedną wielką, ogromną przygodą dla każdej i każdego z nas.
Do zobaczenia, do usłyszenia w różnych miejscach, szczególnie w tym czasie w internecie. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.